Krajowy system kwalifikacji zmieni polską edukację i polski rynek pracy. Eksperci Instytutu Badań Edukacyjnych pracują nad jego ważnym elementem projektem Polskiej Ramy Kwalifikacji. Rama w harmonijny i spójny sposób uporządkuje wyniki kształcenia się uzyskane w rozmaitych obszarach edukacji ogólnej, wyższej i zawodowej. Polska Rama Kwalifikacji umożliwi pracodawcy obiektywną ocenę pracownika, a pracownikowi ułatwi rozwój osobisty i zawodowy. Chodzi także o to, aby ludzie uczyli się przez całe życie nie tylko dla dyplomów, ale i własnej satysfakcji. Dobrą praktyką projektu jest działanie w oparciu o badania i we współpracy z rozmaitymi grupami ekspertów polskich i zagranicznych oraz praktyków. To ostatnie możliwe jest dzięki debacie społecznej. Uczestniczą w niej reprezentanci różnych grup zawodowych oraz środowisk zainteresowanych polską ramą kwalifikacji, przedstawiciele pracowników i pracodawców oraz innych instytucji rynku pracy, nauczyciele, wykładowcy, uczniowie i studenci, agencje zatrudnienia, a także firmy szkoleniowe. W sumie około 200 osób reprezentujących ponad 100 instytucji. Pierwszy etap debaty odbył się między lutym a czerwcem 2011 roku. Wówczas to wspólnie dokonano przeglądu istniejących w Polsce rozwiązań w dziedzinie nadawania kwalifikacji, elementów przyszłego krajowego systemu kwalifikacji, przeglądu proponowanych nowych elementów w przyszłym systemie, identyfikacji brakujących w naszym kraju elementów przyszłego systemu kwalifikacji. W listopadzie 2011 roku na konferencji otwierającej drugi etap debaty eksperci Instytutu pokazali, jak wnioski z debaty wpłynęły na model polskiej ramy kwalifikacji. Pierwszy etap debaty został podsumowany ankietą przeprowadzoną wśród jego uczestników. 62,4% zadeklarowało, że była ona bardzo potrzebna, a 36,5%, że potrzebna. 88,1% potwierdziło opinię, że debata będzie miała wpływ na to, jak ostatecznie będzie wyglądała polska rama kwalifikacji. Drugi etap debaty społecznej rozpoczął się 21 listopada 2011 roku. Rozmowy dotyczą zawartości opisów wymagań na każdym z 8 poziomów ramy, zasad przypisywania kwalifikacji do konkretnych poziomów ramy, założeń systemu i rejestru kwalifikacji oraz zasad zapewnienia jakości.
Dzięki wspólnej pracy ekspertów oraz przedstawicieli zainteresowanych projektem grup społecznych, Polska Rama Kwalifikacji stanie się narzędziem wiarygodnym, użytecznym i przyjaznym już w momencie swojego powstania. Ostatnio debata społeczna została uzupełniona o system konsultacji online. Debatę uzupełnia praca grupy branżowej, której celem jest opracowanie zasad zapewniania jakości kwalifikacji, w tym metodologii walidacji efektów uczenia się. Znalazło się w niej 12 ekspertów reprezentujących instytucje szkolnictwa zawodowego i wyższego, organizacje branżowe, sektor publiczny. Polska jest jedynym krajem w Europie, który pracuje nad ramą kwalifikacji, prowadząc debatę społeczną.